Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj właśnie będzie, będzie poradnik, jak właśnie montować shortsy. Na przykład tu włożyłem moją własną animację. Po prostu patyczak, nie? Jest zwykle krótka, jak shorts. No i żeby to się rzuciło jako shorts, to trzeba kliknąć tutaj ten. Ja jestem w ogóle w, w moim programie do montowania. On się nazywa CapCut. No i, no i jak chcecie, to piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie oddzielny poradnik, jak, jak się obsługiwać tym programem. No więc klikamy, żeby to się wrzuciło jako shorts, to trzeba, to ja zawsze wybieram pięć kropka pięćdziesiąt osiem cali. No i klikam, powiększam, no i mamy. Pyk. No więc jesteśmy w YouTube Studio. No i tutaj jest mój najnowszy film. Link do niego macie w, w opisie. No i dalej to już wszystko jest, wszystko poopowiadałem w poprzednim odcinku, a więc do niego was odsyłam. No i to wszystko na dziś. To był krótki, taki dosyć krótki film. No więc to wszystko na dziś. Zostawcie łapkę w górę i subika. No i w ogóle też jeszcze raz dziękuję za to, co, co było wczoraj na filmie. Ale to już musicie samo, sami zobaczyć. No więc pa!